Witajcie w kolejnym podcaście poświęconym temu, jak w mojej ocenie najlepiej wdrażać technologie w amerykańskich firmach. Dla tych z Was, którzy są tu pierwszy raz, a może nie słyszeli mojej historii, nazywam się Arek Skuza. Pięć lat temu przeprowadziłem się do Stanów Zjednoczonych i dzielę się tutaj ze swoimi doświadczeniami z wdrażania technologicznych projektów opartych o monetyzację danych, data science czy sztuczną inteligencję właśnie w kraju gwiazdek i pasków, czyli w Stanach Zjednoczonych. Dzisiaj chciałbym powiedzieć o czymś, co zauważyłem, że świetnie potrafi generować nowe obszary do eksploracji z perspektywy szefa, kierownika, project managera projektów. Mianowicie takim obszarem, w którym zauważyłem, że najczęściej znajduje się bardzo wiele szans na to, żeby projekt dokończyć, żeby projekt zrealizować zgodnie z założeniami i jednocześnie pójść jeden krok dalej, czyli dostarczyć klientowi wartość dodaną, która może sprzyjać w przyszłości dalszej rozwoju relacji, to jest styk działów I T oraz biznesu. Przedsiębiorstwa amerykańskie operują zawsze na ścisłym podziale pomiędzy C T O, który zajmuje się aspektami technologicznymi i nie zawsze, ale często nie zagląda do strategii biznesowej, i światem biznesowym. Ludzi takich jak stratedzy, jak szefowie strategii, jak szefowie finansów, jak szefowie operacji, którzy zajmują się procesami biznesowymi i są często beneficjentem czy odbiorcą technologii. Jeżeli pracujemy dla C T O, czyli szefa technologii, i on jest naszym sponsorem projektu, to w zdecydowanych przypadkach możemy zakładać, że dział I T nie ma jasnego zrozumienia wyników biznesowych, nie rozumie do końca, jakie procesy przebiegają w biznesie i bez tej przejrzystości jest działowi I T bardzo trudno nadawać priorytety i sekwencjonować inicjatywy, które miały będą największy wpływ na biznes. W tym obszarze, jeżeli jesteśmy w stanie zrealizować projekt, załatwić niejako to za szefa technologii, czy poszukać tam obszarów, które mogłyby w tym pomóc, to najczęściej będziemy postrzegani jako ci, którzy dostarczają wartości ponad oczekiwania. Przykładem najprostszym z brzegu może być popularyzacja takich systemów jak Jira w większych przedsiębiorstwach czy Trello w mniejszych przedsiębiorstwach. Często biznes nie operuje w tego typu, w tego typu środowiskach, wykorzystując bardziej, powiedziałbym, powszechne narzędzia, takie jak Word, jak Excel, jak e-mail.
do składowania czy zadań, czy notatek, czy synchronizacji danych. Działy I T najczęściej pracują w tego typu narzędziach, ponieważ działy I T, ich praca najczęściej opiera się na realizacji zadań czy zamykaniu tak zwanych tikietów. I teraz takim najprostszym przykładem jest pomoc działowi I T w popularyzacji takiego podejścia, jakie prezentują narzędzia wymagające większemu reżimu pracy. To jest taki przykład projektu ze tego styku. Drugi element, na który bardzo y, ważno zwrócić uwagę, dział I T powinien współpracować z biznesem i dział I T to wie, aby zapewnić zgodność rozwiązań czy trafność rozwiązań oferowanych właśnie ze strategią firmy. Tu pojawia się problem. Takie współczynniki jak time to market, czyli czas na rynek, albo market fit, czyli moment, w którym produkt zyskuje, że tak powiem, swoje miejsce na rynku, albo R O I, czyli zwrot na produkcie, czy zwrot na inicjatywie, albo tak zwane feasibility study, czy use case. To są zagadnienia świetnie znane w świecie biznesu, natomiast niekoniecznie znane są w dziale I T. I teraz, co to znaczy pomóc działowi I T w tej współpracy z biznesem, co do której I T jest przekonane, tylko nie do końca, z moich obserwacji wynika, najczęściej wie, jak się za to zagadnienie zabrać. No to właśnie pomóc zrozumieć, czym są te wskaźniki, czym są te elementy i pomóc je opracowywać wspólnie z biznesem. I tu dochodzimy do trzeciego elementu, czyli pomoc w synchronizacji pomiędzy działem I T a działami biznesowymi. I ta synchronizacja właśnie, aby ją sprowadzić do czegoś bardzo konkretnego, w mojej obserwacji najlepiej jak się zaczyna od use case'u, od wspólnego przygotowania business case'u, czyli opracowania tego, jaki jest problem biznesowy, jakie są ryzyka biznesowe, jaki jest potencjalny zysk na wdrożeniu, jakie są potencjalne koszty i jakie są niezbędne do tego zasoby. Takie wspólne opracowanie use case'u realizuje tą współpracę pomiędzy działem I T a działami biznesowymi niemal automatycznie. I dlaczego to jest w ogóle wyzwanie dla firm? Czy to wynika amerykańskich, czy to wynika z niedbałości, czy to wynika z obrony własnego pola biznesowego? No, ja zaobserwowałem i musiałbym powiedzieć, że jest to dość częste zjawisko, że to wynika z czegoś zupełnie innego. Po pierwsze, w Stanach Zjednoczonych presja konkurencyjna, brak pomocy grantowej, czyli niemożliwość pozyskania grantów, takich jak na przykład w Unii Europejskiej, brak okresów ochronnych w pracy, czyli możliwość zwolnienia osoby z dnia na dzień, bardzo szybka konkurencja, bardzo zaostrzona walka na dane, czyli rozumienie roli danych w budowaniu przewag konkurencyjnych. To wszystko powoduje, że firmy zmieniają się tutaj bardziej szybko i I T nie jest w stanie na tym nadążać. Jeśli zauważymy, że średnie wdrożenie jakiegokolwiek systemu według raportów czy Gartnera, czy McKinsey'a to jest od dwóch do trzech lat, no to z perspektywy rynkowej mówimy o okresie całej pandemii. Wiemy, jak ona zmieniła rynek. I T ma bardzo poważny problem, ma bardzo duże wyzwanie, jeśli chodzi o sprostanie wymaganiom rynkowym. Dlatego mówi się często, że I T cannot catch up, czyli nie może po prostu nad tym nadążyć. Liderzy biznesowe nie zawsze dzielą się swoją strategią z działem I T. Oczekuje się, że dział I T niejako magicznie dobierze narzędzia do tego rozwoju. W amerykańskich firmach zauważyłem, że dział I T jest dość hermetycznie zamknięty i nawet jeśli chciałby wyjść do biznesu, to nie do końca wie, w jaki sposób wyjść, dlatego podałem wcześniej przykład case study, business case, a jednocześnie biznes uważa, że niejako I T powinno samo domyśleć się, jakiego systemu czy jakiego wsparcia potrzebuje biznes. To biznes ma wybrać, czy S A P HANA, czy PeopleSoft, czy Salesforce, czy platformę do monetyzacji danych, czy cokolwiek innego. To właśnie powinien zdecydować, y, o tym dział I T. Kolejnym elementem, którym zauważyłem, to jest zawsze fakt, że C I O, C T O, C D O, C S O, czyli wszyscy ci, którzy współpracują na najwyższym szczeblu, nie zawsze mają synchronizację cykliczną pomiędzy sobą na poziomie celów i realizowanych inicjatyw. I kolejna rzecz, którą chciałem powiedzieć, to jest w dziale I T silna koncentracja na technologii, a nie na wynikach biznesowych, szkodzi takiej harmonizacji. Reasumując, podane wyżej elementy chciałbym, żebyście potraktowali dwojako, jeżeli was ten temat u amerykańskiego klienta interesuje. Z jednej strony jako kształtowanie własnych własnych projektów, przykład z Jira, który podałem, czy przykłady z wskaźnikami, to jest kwestia taka, abyście pracując dla C T O próbowali wziąć je pod uwagę, wtedy będziecie naturalnie doprowadzali do alignmentu, połączenia pomiędzy działem I T a biznesem. To jest ta część pierwsza. Druga sprawa to jest chęć pomocy C T O, pomocy technologom w tym, aby mówić językiem biznesowym, aby w tym języku biznesowym rozmawiać. I tutaj popularyzacja platform może posłużyć na rozwój takiego amerykańskiego klienta. I na koniec chciałbym takich podać pięć kroków, które warto podjąć.
W mojej ocenie. Po pierwsze, zaangażować C I O i C T O w planowanie strategii biznesowej. To jest dość jasne. Po drugie, udostępnienie strategii biznesowej i technologicznej członkom organizacji, czyli pokazanie wszystkim pracownikom, jak te dwie rzeczy ze sobą współpracują. To w Stanach Zjednoczonych ma bardzo duże znaczenie. W poprzednich odcinkach podcastu mówiłem o tej potrzebie komunikacji na różnych sposobach, na różnych platformach. Jeśli jesteście tym zainteresowani, to zapraszam do przejrzenia opisów poprzednich odcinków i odświeżenia sobie tej wiedzy. Krok trzeci to wprowadzenie kompleksowej procedury przesyłania próśb biznesowych i pomysłów, które dział I T może prze-, przeglądać i zaseguruje opcję wsparcia. Mówimy tutaj o automatyzacji zbierania sugestii z biznesu, które może wykorzystać dział I T. Podam taki przykład. W biznesie pojawia się na przykład problem przewidywania churn, czyli odpływu klientów. Biznes zawsze chciałby obniżyć współczynnik odpływu klientów z oczywistych powodów. Im mniej klientów odejdzie, tym lepszy wynik dla firmy. Natomiast z perspektywy technologii to zjawisko jest tłumaczone jako predykcja danych, czyli element data science, w której dokonujemy predykcji. I teraz, jeżeli dział I T napisze, chcemy, żeby mniej klientów odpływało od nas, pomóżcie nam, to dla działu I T, to dla działu biznesowy, przepraszam, tak napiszę, to dla działu I T jest to prawdopodobnie niezrozumiały przekaz i komunikat. Jeśli narzucimy pośrodku formularz, reżim opisu takiego pomysłu z perspektywy I T, czyli wyjaśnienie problem statement, wyjaśnienie wszystkich elementów use case'u, to wtedy dajemy szansę działowi I T na zrealizowanie tej pomocy. I to jest też świetny przykład na to, jak my, jako szefowie projektów, osoby pracujące ze sztuczną inteligencją, z monetyzacją danych, możemy pomóc w tym alignmencie. I czwarty element, o którym wcześniej wspomniałem, to oczywiście cykliczne spotkania, podczas których omawiają C E O, C D O, C I O, C T O, C T O, czyli C-level, po prostu strategiczne inicjatywy. Dziękuję serdecznie, pozdrawiam Was i do usłyszenia w kolejnym odcinku.